Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie z życia Kopernika. No i dzisiaj normalnie teleportation wyglądam jak Alan. Dziwne, bo on się zmienia. Widzowie, w ogóle w ostatnim odcinku, znaczy w sezonie, bo nawet sezonu nie ma. <gasps> Zapomniałem dopisać sezony. Sorry widzowie. Odcinki na razie są. To jest prolog nadal. O kurde, ej, policjant jechał. Halo? O kurde.
Halo?
Siema, wiesz co?
No.
No bo trochę mam kasy z banku.
O, widzę cię. No. Widzę cię.
Nie pytaj, skąd mam kasy tyle i no trzeba ją przeprać.
Widzę. Widzę cię. Siema.
Więc chodź tutaj, podliczymy.
Aha.
Czekajcie, wezmę to taki. Bra, milion, 2, 3, 4, 5, 6 milionów.
No i?
No to mamy 6 milionów, no to skoro mamy 6 milionów,
Jedę w aucie, mam ten 20 tysięcy.
to
No.
tak, potrzebujemy drukarek i to mnóstwo, więc poczekaj.
W kartonach już mam pieniążki.
Drukuje? Nie, nie działa.
Tak, drukuję karton.
Czekaj, to wezmę...
A mogę wydrukować karton?
Nie wiem, jak chcesz.
Podnosi.
Kurde, co nam by jest potrzebne?
Oby mi nie zhajtowało.
To jest nam potrzebne.
Gdzie jest ten bankomat?
Nie ma już.
Kurde.
Ty, co my zrobimy z tą całą kasą?
Ej, dawaj bezpieczeństwo.
No to zrób coś tu.
Wiesz jakie?
No.
Lasery przed jej.
Nie, bo ja nie będę miał jak wyjeżdżać.
Ale tylko z tyłu.
No dobra.
Gdzieś się. Jak policja sobie od tyłu, więc co to?
Zakaz wjazdu. Zakaz parkowania. <laughs> Nie, o, lustro. Zdjęcie moje. O, jestem poszukiwany.
Myśli się. Ty chyba...
Głupi agenci. Postawię sobie na pamiątkę, jak agenta mi złapię.
Ej, dawaj, na razie kampimy tu.
Ej, twoja praca! Zobacz, chodź tu.
Dobra, co?
Jak ty postawiłeś się od przodu?
Cychy!
Lasery, no patrz, agent.
Ha!
Dobra, kurde, dobra.
Dobra, co?
Tak, trzeba ściąć włosy, bo ty nie będziesz chodził w dreadach.
No! Ale nie no.
Ja muszę przebrać się, to poczekaj.
No. Czekaj.
Dobra, idź już na dół, idź. Dobra, widzowie, jakbyście chcieli zrobić Kopernika, to patrzcie, musicie Matko, postawię lasery.
Ej, bo ja z tyłu mam auto, a ty z przodu.
Dobra, poczekaj. To wyjedź tyłem.
Ja zdążył lasery sobie
Musicie No to nie jest... To
Już wjechałem.
Dobra, takie włosy tutaj. Później wchodzimy, widzowie, w ubrania. To na przykład ten z pierwszego odcinku z Brookhaven. To o takie. I tutaj miny. I szukamy taką. A i widzowie, przepraszam za dźwięki piły, ale mojemu sąsiadowi wycinają drzewo. Nagrywam to 28 maja o godzinie 14:10. Było 9, sprawdzałem. Dobra, widzowie, tak. Musimy na pewno zmienić korwetę na Mercedesa albo na coś innego. Tutaj jadę do roboty, bo no, tutaj pracuję. No. To chyba nawet nie mówiłem o tym, ale tu pracuję. I chyba damy to, co ma Szczelak. W ogóle Szczelaka nie ma, bo on wyleciał. Więc to są minusy, widzowie. Matko, wziąłem katalog tego. Przeciągamy katalog i byśmy tak mogli... Zastanawiam się nad Dodge'em, nad Ramem. Aha, filmu nie można przesłać. Problem mam jakiś. Mają. Albo A. No właśnie tego, Balera. Albo jeszcze ewentualnie Dodge'a. A to jest Ram.
I...
To tu Dodge'a za premium. Więc chyba bierze... A nie, tu jest Dodge.
O!
Dobra, bierzemy Dodge'a.
Hejka!
Ty jak walniesz... Jakie masz?
Takie.
Pokaż.
Takie.
Człowieku, czy ty zawsze na każdym kroku musisz się rzucać w oczy?
Ja te, nara.
Wziąłem czarnego Rama.
Pa.
Super. Jeszcze nie mam gdzie mieszkać. Widzowie, widzicie klawiaturę, bo no, muszę chyba. No kurde, Dodge nie jeżdżą, nie mają turba. Dobra, czyli moja korweta sprzedana. W sumie to auto jest takie nawet ładne. W ogóle wiem, że ja jeżdżę tutaj niezgodnie z prawem, ale po prostu nie kumam, bo jesteśmy w Los Angeles i co prawda to...
Halo?
O kurde, co jest? Halo?
To jesteś w pracy?
Nie jestem, ale... A co?
A mogę ci sprzedać auto i kupić nowe?
Poczekaj. Dobra, widzę, jedziemy do roboty, bo coś chce agent Oskar. Nie ma go tu. Ty zasadzkę zrobił.
Ty, kto to? To. A to ty! Wjeżdżaj.
Sprzedać auto.
Jak? A co chcesz kupić? Mamy do wyboru
No.
Cybertrucka.
Cymper?
Nie cymber, tylko cyber.
Cymper truck. Nie jest jakiś elektryków.
Albo ewentualnie
Co? Ci klasę?
to. To. Tylko że to jest czarne. Tutaj nie mamy nic czarnego, ale to jest czarne.
Czarne?
Mhm.
Ja już mam elektryka, nie podoba mi się.
Dobra, to masz problem.
A ja jest takiej klasy.
No to bierz.
Ok.
Ja wyjadę elektrykiem.
Ok!
Poczekaj. A dobra, zostawiam go tu.
Jakby co, to zobaczymy już na konto.
O! Dobra. Kurde, widzowie, nic się nie dzieje.
Juuu!
W ogóle nic zero.
Halo?
Co chcesz?
Czemu twoi nie kolesie ścigają?
Nie wiem, to nie mój problem.
Aha! Ja już ich prawie skupiłem. Pa.
Aha, dobra, nara. Dobra, widzowie, schowamy się tu. Dobra, widzę. O, ja wiem, jaka będzie miniaturka. O! Taka. Albo nie, taka, o. Nowy Dodge Ram. Dobra, widzowie, to jest to wszystko w dzisiejszym filmie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, hashtag Kopernik i co? Pa!
Pa!
<laughs> Pa, widzowie.